Czy tu się biega? Kolejnym gościem podcastu z cyklu Czy tu się biega jest Jerzy Skarżyński. Dzień dobry.
Witam, miło być gościem programu.
Jurku, spotykamy się tuż przed rozpoczęciem w zasadzie nawet działalności Expo, nawet nie samego półmaratonu warszawskiego, tylko działalności Expo w Pałacu Kultury i Nauki. To tak jak tutaj przychodziliśmy na miejsce naszego nagrania, to właśnie tak uśmiechnąłeś się, że od półmaratonu do maratonu, od maratonu do półmaratonu, bo taki trochę właśnie ten nasz cykl życia biegacza. W związku z tym takie będzie moje pierwsze pytanie. Żyjemy od półmaratonu do maratonu, ale też od treningu do treningu. Jak to sobie wszystko z głową zaplanować, żeby jak najwięcej mieć z tego i radości, i pożytku, i zdrowia, bo wiemy, że bieganie to zdrowie.
Mój kontakt z maratonem warszawskim, chociaż nazywał się wtedy jeszcze Maratonem Pokoju, był bardzo wczesny, bo, bo podczas dru-, dru-, drugiej edycji wystartowałem co i bardzo niespodziewanie, i bardzo niespodziewanie zająłem drugie miejsce z dwa dwadzieścia dwa dwadzieścia dziewięć, pamiętam do dzisiaj, bo to się pamięta jak datę ślubu czternastego września osiemdziesiątego roku. To, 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 to był pierwszy kontakt z maratonem. W osiemdziesiątym pierwszym również biegłem, nie ukończyłem, w osiemdziesiątym dziewiątym wygrałem, także miałem te, początkowo od maratonu do maratonu to były te starty, które, które odbywały się w Warszawie, no to były takie, takie, taka nobilitacja, oczywiście Dębno, Mistrzostwa Polski, tam walczyło się o inne, o inne nagrody. Tutaj wygrałem malucha w osiemdziesiątym dziewiątym roku, co było taką nagrodą szokującą na tamte czasy.
Wow!
No, paliwa było bardzo mało, ledwo do stacji benzynowej dojechałem, ale, ale dojechałem. Dojechałem do Szczecina szczęśliwie, chociaż czasy były wtedy trudne, trzeba było tankować do tego malucha co chwilę, a to były na kartki paliwo i no, kombinacje było, ale dojechałem. Później, gdy, gdy, gdy skończyłem karierę sportową, już wyczynową, moje kontakty się ograniczyły do, ograniczyły, może nie ograniczyły, ale roz, może rozszerzyły do kontaktów typu trenerskiego, do typu doradczego, do propagowania biegania wśród uczestników maratonu i półmaratonu później. Także jestem c-, c-, praktycznie rok rocznie, dwa razy w Warszawie, półmaraton, maraton, półmaraton, maraton.
No dobrze, ale właśnie pytanie było też w takim kontekście, jak dbać o siebie i jak to rozsądnie planować, żeby nieważne, czy rzeczywiście wiosną biegamy półmaraton, czy jesienią maraton, ale żeby jednak ten trening był takim trenowaniem z głową, bo to napisałeś zresztą na początku swojej książki. Skończ biegać, zacznij trenować.
Tak, podstawową sprawą jest to, żeby mieć świadomość faktu, że bieganie może być przyczyną wielu groźnych chorób, jeśli się to robi nieodpowiednio, jeśli robi się to niemądrze. Stąd mój poradnik dla biegaczy, który pokazuje bardzo różne Prawie wszystkie aspekty treningu, mądrego treningu biegacza, które po pierwsze chroni przed problemami takiego typu fizycznego, po drugie pozwala się rozwijać, czyli no każdy jednak ma zakodowane coś takiego, że następnym razem ma być lepiej, ma być rekord i jak gdyby te dwa aspekty muszą ze sobą współgrać. Stąd wiele różnych rzeczy można zrobić niedobrze i można zrobić dobrze. Moje porady, moje, moje, mój udział w tym, w tym rozwoju polega na tym, że ja pokazuję, jak robić dobrze, żeby było zdrowo i skutecznie.
Czyli, tak oczywiście nie będziemy tutaj streszczać chociażby książki, tak, czy twoich właśnie planów treningowych, ale na czym się przede wszystkim skupiać i o czym nie wolno zapomnieć?
Podstawowa sprawa znowu, powiem, bo to wszystkie są podstawowe sprawy, że każdy myśli sobie, że trening biegowy, nawet ten mądry, to się ogranicza do biegania określonych liczby kilometrów, szybciej, wolniej, wytrzymałość tempowa, starty kontrolne. No, no niestety to jest tylko jedna strona, a tych stron są aż trzy. Po drugie, każdy biegacz powinien równolegle z treningiem biegowym prowadzić systematyczną pracę o charakterze rozciągającym, tak zwanej gimnastyki rozciągającej. To są ćwiczenia, które pozwalają uelastycznić mięśnie po długim bieganiu, one się skracają, trzeba zawsze po, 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 po treningu te mięśnie przywrócić im pewną ruchomość i stąd no, wachlarz różny, wa, wa, szeroki wachlarz różnego rodzaju ćwiczeń. Kto zna moją książkę, tam pokazuje taki zestaw standardowy, który pozwala jak gdyby ogarnąć wszystkie te mięśnie prawidłowo. No i trzecia droga, czyli odpowiednie wzmacnianie naszych mięśni, ścięgien, przy, przyczepów, żeby wytrzymywały obciążenia treningowe, które są podczas treningów. Stąd mięśnie muszą być silniejsze niż to, co im zaaplikujemy na, na treningu. Stąd konieczność wykonywania różnorodnych ćwiczeń gimnastyki siłowej, którą też pokazuję w książce i, i na moją stronie można sobie podejrzeć, jak to wygląda. Zestaw taki standardowy, który pozwala re, regularnie, systematycznie realizowany, pozwala ochronić nam nasze stawy, nasze mięśnie, pozwala wykonać każdą pracę, którą, którą planujemy bez uszczerbku dla zdrowia.
To jest bardzo ważne i w tym kontekście też zapytam, o jakich najczęstszych błędach też możemy powiedzieć, bo to, że nie rozciągamy się, to, że na przykład nie ćwiczymy siłowo dodatkowo, żeby wesprzeć właśnie te mięśnie, stawy, kości i tak dalej, ale też na przykład, no trochę podpowiem, co mam na myśli, <laughs> ale też czekam na konfrontację, no z regeneracją różnie bywa.
Ja bym powiedział jeszcze zanim o regeneracji, bo oczywiście, że, że trening to nie jest tylko to, co wykonamy na tym treningu, czy na tych treningach typu bieganie, rozciąganie, wzmacnianie, ale trening prawidłowy, który skutkuje przyrostem formy, wzrostem wydolności, musi być połączony z odpowiednią regeneracją. I, i y, Podstawowym, znowu kolejnym podstawowym błędem jest to, że jesteśmy nadambitni. My chcemy szybko osiągnąć sukcesy i w miarę szybko czuć się takim już jak ryba w wodzie na trasie biegowej. To niestety, jak ja wspominam o takich gwiazdach polarnych biegaczy, takich, które pokazują jak gdyby te kierunki działania, to wiedza wiadomo, wiedza, bo, bo, bo to trzeba mądrzej robić. Po drugie, systematyczność, która jest, pod, jest fundamentem każdego sukcesu, jest systematyczne działanie. Mówi się nawet, że, że lepiej systematycznie trenować źle, niż niesystematycznie dobrze, tak? Bo, bo z niesystematyczności nie wyniknie najlepszy trening, nie będzie, nie będzie skuteczny, a źle trenując może się uda coś, coś zrobić, jeżeli się to robi systematycznie.
No proszę.
Po trzecie, trzecią gwiazdą będzie cierpliwość, to co powtarzam, czyli tu trzeba rozłożyć na lata, nie na tygodnie, nie na miesiące, nie na kwartały, tylko na lata.
Tak.
Ja swój pierwszy medal Mistrzostw Polski, o którym marzyłem jako tam szesnastolatek w siedemdziesiątym drugim roku, medal Mistrzostw Polski zdobyłem w osiemdziesiątym piątym. No, łatwo policzyć oczywiście, nie będę, nie będę podpowiadał. W każdym bądź razie tutaj sukcesy w konkurencjach wytrzymałościowych trzeba rozłożyć na lata. Trzeba stopniowo podkręcać śrubę, badać swoje możliwości, delika-, delikatnie pół obrotu do przodu, do przodu. Czasami trzeba może i cofnąć, tak? Ale chodzi o to, że, że to ta cierpliwość jest potrzebna, a nad wszystkim musi górować rozsądek.
Mhm, mhm.
Bo, bo co z, co z tego, że my mówiąc sobie, że chcemy systematycznie trenować, jeśli mamy trzydzieści siedem pięć na przykład, ale Skarżyński mówi, trzeba być systematyczny, tak?
Rozsądek, prawda?
Co tam gorączka, trzeba wyjść, najważniejsze jest, najważniejsze jest trenować systematycznie, tak? No niestety rozsądek musi nam podpowiadać, że w momencie, kiedy coś się dzieje z organizmem, kiedy pogoda jest taka, że wyklucza zrealizowanie pewnego środka treningowego i w tych warunkach jak gdyby to jest no, błąd, tak?
Zostań w łóżku.
I trzeba zrezygnować z, z tego treningu, przełożyć go na, na, na następny dzień, czy taki moment, kiedy będą warunki sprzyjające. Tych takich różnych rzeczy, które wyskakują nagle, jest, jest tam sporo.
Mhm.
Musimy mieć takie spojrzenie z góry na to, co robimy, czy przypadkiem ten, żeby ten, ten rozsądek jednak nas prowadził w dobrą stronę, bo mówi się, że każdy ma rozsądek, tylko rzadko kto z niego korzysta.
A to swoją drogą, to z tego co kojarzę, to właśnie Benjamin Franklin miał też takie <laughs> właśnie tego typu powiedzenie, ale to chyba tym się też charakteryzują biegacze, którzy dosyć późno weszli w tę dyscyplinę, bo oni są niecierpliwi i oni troszeczkę ten rozsądek zostawiają gdzieś za drzwiami mieszkania, tak jakby to oznaczało, że siła charakteru ma być właśnie w tym, że on wyjdzie albo z gorączką, albo w nie wiadomo jakiej wichurze. No, no właśnie, nie.
No właśnie nie. Trzeba jednak mieć takiego, takie spojrzenie kogoś, kto z góry to ogląda i mówi sobie, cel jest e, po, za kilka miesięcy, mamy, jesteśmy na drodze do tego celu, mamy czas, możemy pewne rzeczy e, modyfikować, możemy korygować, musimy być na, na swój sposób elastyczny, mimo działań które są w planie treningowym, żeby, żeby ta łódka za bardzo nam w bok nie odjeżdżała, tylko mniejsze ruchy wykonywać, każdy kolejny tydzień pewne modyfikacje wprowadzać, takie, żeby rozsądnie dopłynąć do celu.
I pod takim kątem właśnie patrząc, to co właśnie wspomniałam, że im później się wchodzi do biegania, to jednak się chce teoretycznie <laughs> nadrobić ten czas, a to właśnie jest błąd. To jak według ciebie ogólnie się zmienili biegacze na przestrzeni ostatnich lat?
To znaczy ja właśnie cieszę się z tego, że chyba przeważającą liczbą, częścią tej, tej, w tym, w tym, tej całej grupie biegaczy na starcie są właśnie czterdziestolatkowie, pięćdziesięciolatkowie, czyli ludzie, którzy mieli jakiś kontakt ze, ze sportem w szkole, na studiach, tak, ale później praca zawodowa, obowiązki, rodzina i jak gdyby się wypadło. I później, kiedy się to wszystko ustabilizowało, no trzeba coś zrobić. Zawsze powtarzam, że to, że nie chorujemy, to wcale nie znaczy, że jesteśmy zdrowi, bo zdrowie to jeszcze panowanie nad własnym ciałem, to jest, to jest, to jest sprawność w pewnym stopniu pozwalająca nam nie, nie tylko zdobywanie, bicie rekordów życiowych, bo chodzi o taką sprawność taką życiową. Trzeba, nie powiem, że chodzi o ile, ile razy się na drążku podciągniesz, albo ile razy, ile pompek zrobisz, tak, albo, albo jak długo deskę utrzymasz, tak.
Taki wigor też trochę, prawda?
Chodzi o takie pewne elementy, które łatwo się pokażą, czy ty, czy ty jesteś sprawny, czy nie. Jak jesteś niesprawny, to, to nie jesteś zdrowy. I, i trzeba, bieganie jest, bieganie jest taką formułą aktywności. Mówi się najprostsza forma aktywności ruchowej, to, to, no to jak jest najprostsza, to niech ktoś sobie zacznie i przebiegnie godzinę, tak? To, to okaże się, że to nie jest takie proste, ale właśnie to, że, że po pokonaniu tych pierwszych problemów związanych z adaptacją do, do wysiłku biegowego, no wypływa się na piękną y, prerię, tak?
Mhm.
Gdzie wszystko jest piękne, gdzie są piękne niebieskie niebo, gdzie jest słoneczko i gdzie wszystko jest łatwe, gdzie pokonanie dwudziestu czy trzydziestu kilometrów właściwie nie jest żadnym problemem. I to jest panowanie nad swoim ciałem. Nasze ciało jest w naszych rękach, serce nie wariuje na, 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 pod, pod wpływem jakiegoś y, y, intensywniejszego y, akcentu. Jesteśmy, jesteśmy w domu, czyli nasz organizm jest w całości nasz.
Dobrze, to w takim razie jeśli mimo wszystko liczę na to, że nasi słuchacze wykażą się tym rozsądkiem, ale też będą mieli radość z tego biegania, to jak podtrzymać w sobie właśnie i z jednej strony radość, i to zdrowe podejście, i też trochę taką motywację?
No to każdy ma swoje indywidualne plany, tak? Jeden chce w imprezie uczestniczyć i, i frajdą jest to, że tak, że przebiegnie.
I ukończyć.
Ukończyć to mało, przebiec. Imprezy biegowe są dla biegaczy i no, no niestety ja jestem tym człowiekiem, który mówi tak, będziesz maratończykiem, jak przebiegniesz dystans maratonu od linii startu do linii mety.
Czyli nie przechodzimy do marszu.
Jakieś tam, jakieś tam Gallowaye, to nie maratończyk, no to, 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 no to inny, to, to jest inna konkurencja. Tak?
Trzeba biec, bo to jest konkurencja biegowa. I jeden chce przebiec, inny chce wygrać z kolegą, inny chce wygrać w kategorii wiekowej, inny chce powalczyć w czołówce. Każdy ma, każdy na starcie ma jakiś tam cel, albo przynajmniej powinien taki cel mieć, bo takie bezmyślne pokonywanie dystansu, no chyba nie ma frajdy. No to, to, to jednak na co dzień możemy tam coś oglądać sobie, podziwiać.
Czy też biegać sami, prawda?
A tu trzeba pobiec i trzeba sprawdzić swój organizm, czy on jest w naszych rękach.
To w takim razie przeszliśmy płynnie do mojego kolejnego pytania, które miało właśnie zabrzmieć. Po co się startuje w imprezach?
Startuje się po to, żeby po pierwsze sprawdzić, co, czy nasza praca, którą włożyliśmy w przygotowania, przyniosła oczekiwane efekty, tak? Czyli zrobi-, ciężko, nie mówię, że, że trening biegowy jest łatwy, nigdy nie jest tak trudny, żeby nie można go było zrealizować, bo przynajmniej takie, takie trzeba te treningi mieć i on jest wymagający, ale wtedy przychodzi moment, kiedy ja mówię, sprawdzam, czyli co zrobiłem. Trenowałem od listopada do, do marca i teraz mówię sobie, czy ta praca przyniosła oczekiwane owoce, czy ten owoc jest naprawdę słodki. Startuję w półmaratonie, jako też czasami jako przetarcie do, do przyszłego maratonu, który będzie tam za parę tygodni. I to jest formuła takiego sprawdzenia organizmu. No i, i, i to jest jak gdyby y, chyba główny cel ludzi, którzy startują, że, że chcą się sprawdzić. Jest duża grupa ludzi, którzy przyjeżdżają po koleżeńsku, ale, bo to takie, taka bieganie, turystyka biegowa, tak się mówi, tak? Czyli lecimy sobie do Barcelony, przebiegniemy maraton, tak? Pieniądze nieduże, fajna wycieczka. Oczywiście, ale ja bym radził, że radziłbym, by na trasie być zawodnikiem, tak? Starać się, starać się ten organizm sprawdzić, a po biegu idziemy do, na, na kawę, na ciasto, na, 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 na zwiedzanie, zwiedzanie.
Czy zwiedzać miasto, ale właśnie po biegu, tak? Czyli najpierw nie męczymy nóg, tylko, że tak powiem, przeżywamy ten start, dajemy sobie to, co teraz my tutaj się spotykamy, tak? W ferworze już słychać e, oczywiście dźwięki Expo, bo to jest właśnie ten czas i miejsce spotkania, czyli e, jesteśmy wtedy, czujemy się członkami środowiska biegowego, tej społeczności, potem startujemy ze zdrowiem, ale jednak traktując to sportowo, a dopiero potem przychodzi czas na celebrację.
Dokładnie. Ja uważam, że po to wychodzimy na co dzień na, ten, na te treningi, żeby osiągnąć jakieś tam te, te, te fizyczne, sprawnościowe korzyści. I, i maraton jest, i w ogóle zawody biegowe są sprawdzianem. I po sprawdzianie, po, a nie przed, no bo przed to trzeba jednak się oszczędzać po to, żeby ten sprawdzian był, żeby tę cytrynę wycisnąć w całości, tak? Żeby nie mieć tego niedosytu, że mogłem szybciej, mogłem lepiej, no bo, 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 to, bo to jest tam godzina, dwie czy trzy czy cztery w maratonie na przykład i trzeba się na, na te godziny nastawić, że poka- sprawdzam, co mój organizm zyskał w czasie tych przygotowań.
To na koniec tak zapytam też znowu trochę sportowo, trochę życiowo.
Jak nie zgasić w sobie tego ducha i jak się długo cieszyć z tych plusów biegania? I tutaj nie mam na myśli właśnie tej motywacji, tylko tak od strony właśnie takiej praktycznej. Twoich rad dla nas, dla biegaczy. Nie mówię, że tylko początkujących.
Łatwo mi to powiedzieć, bo to jest mój pięćdziesiąty drugi sezon biegowy i, i nie znudziło mi się bieganie i mimo, że w pewnym momencie biegałem, mieszkałem w Szczecinie tam w pewnym miejscu i przez dwadzieścia pięć lat biegałem tymi samymi, prawie tymi samymi tra-, trasami, czyli one były codziennie, no wcześniej dwa razy dziennie, tak, pokonywane niektóre, niektóre pętle i mi się to nie znudziło, bo y, świadomość jest jedna, no, chcę być zdrowy, chcę być lepszy, chcę być sprawniejszy, wykonuję zadania treningowe, te, te pętle, które, które pokonywałem, bo idealnie nadawały się do realizacji określonego, określonego środka treningowego, który był w planie i mnie to w ogóle nie, nie nudziło, nigdy nie byłem znużony na treningu, nigdy nie robiłem z siebie człowieka, który po mocnym treningu mówił, że ale ciężko jest, jeny, jakie to jest wszystko ciężkie. Ja to robiłem z przyjemnością, ja wiedziałem, co będzie, jak ja zrobię ten trening, co mnie czeka później na zawodach, tak? Czyli zrobiłem trening, który wniósł jakiś kolejny, kolejny stopień do góry, mnie podnosił w tej, w tej, w tej wydolności i wiedziałem, że później kiedyś wygram samochód, a wygrałem dwa samochody podczas imprez biego-, maratonów. Także chodzi o to, żeby, żeby czuć tak, że to bieganie jest jak gdyby środkiem po pierwsze rozwoju takiego duchowego, fizycznego, ale właśnie może ten, to duchowe ma też wiel-, wielkie znaczenie, bo kontakt z przyrodą, kontakt z naturą, my zapominamy powoli, w jakim my świecie żyjemy, tak?
Czyli ten cel ma znaczenie, ma, ma.
I ten, ta, ta betonoza, o której się mówi, ja biegam na co dzień, teraz biegam trzy cztery razy w tygodniu, to już tam rekord mam czternaście razy w tygodniu, także jest, jest mała różnica, ale po prostu wyjście do lasu i przebiegnięcie, poczucie tego, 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 tych zapachów, te, te, te widoki, które widzę, są po prostu niesamowicie fajne.
To jest straszne. Mhm. Tych ptaków posłuchać, prawda?
Niesamowicie zdrowe, przyjemne i duchowo, i fizycznie.
Czyli w takim razie rada po prostu biegać z radością, biegać z takim uśmiechem i poczuciem, że robimy to przede wszystkim dla siebie.
I biegać mądrze. To wtedy będzie i radość, i, i, i frajda ze, ze wszystkiego, co, co robimy na tych biegowych trasach. Biegaczom, biegaczkom, żeby, żeby wiedzieli właśnie, że, że, to, że to można zrobić źle i dobrze, jak to zrobić dobrze, żeby było dobrze.
Moim gościem był Jerzy Skarżyński. Bardzo dziękujemy i powodzenia dla wszystkich półmaratończyków.
Pozdrawiam wszystkich i życzę zdrowia, radości i rekordów na biegowych trasach.
Dziękujemy. Czy tu się biega?